Mamo, twe ciało ma kolor pancerza, lecz gwóźdź nim życia dla czerwonych kwiatów.
Dobry wieczór Państwu. Możemy rozpoczynać premierę płyty i podsumowanie też projektu Piaśnica – kultura miejsca.
Henryk Józefczyk, Mirosław Odyniecki i Adam Klein to są osoby, które napisały tekst, napisały wiersze. Dlatego pomyślałem, że może gdyby dodać muzykę, to dotrzemy z tymi tekstami tych wspaniałych ludzi, tymi wspaniałymi tekstami do szerszej grupy odbiorców.
Były to tak piękne utwory, zarówno jeśli chodzi o kompozycję, o nowo napisaną muzykę, jak i o samo wykonanie młodzieży, każdego z uczestników, że postanowiliśmy to po prostu uwiecznić na płycie i stąd ten pomysł wydania płyty. Trwało to bardzo długo, bo mamy 2023 rok, czyli właściwie 4 lata. Dzieci już wyszły ze szkoły, są to już absolwenci szkoły podstawowej.
Nie wszyscy chcą o tym tak otwarcie rozmawiać, więc myślę, że ta forma jakichś wierszy, śpiewu jest najlepsza, bo ciężko jest o tym rozmawiać. To była jednak duża tragedia i nie jest łatwo opisać to w słowach.
Jagody gorzkie tu mają smak. To są sny, płacz i żałobne siostry.
Poprzez jakby muzykę to można to bardziej określić, bo w słowach jest to też trudniej zrobić i w wykonanie muzycznym jest jakby lepszy przekaz niż po prostu w słowie, nie?
Nie było gwoździ ani krzyża, tu wspólnym nikt tu nie ubliża. Nie było czasu ni pomocy, wyrwani z nocy to pomroczy. Okrzyk, że Polska nie zginęła, Piaśnicy ziemia pochłonęła. Tu deszcz się gorzką łzą zanosi.
Wydaje mi się, że Mówienie o tym na co dzień jest dosyć takie niepopularne, więc fajną taką alternatywą do tego jest właśnie muzyka, którą możemy to wyrazić i no, łatwiej jest to mimo wszystko przekazać. Byłem parę razy w Piaśnicy, nie powiem, że nie. Musiałem to poczuć, to prawda. No i jakoś się udało.
Wspólne prace rozpoczęliśmy już w 2019 roku i wspólnie w ramach współpracy instytucjonalnej ze Szkołą Podstawową imienia Janusza Korczaka w Żarnowcu realizowaliśmy jak zwykle cykl warsztatów edukacji kulturalnej. Między innymi były to warsztaty artystyczne, warsztaty plastyczne, muzyczne realizowane w Piaśnicy. W ramach realizacji tego projektu, tych zajęć, współpracowaliśmy między innymi z nauczycielem szkolnym, panem Bartłomiejem Szefke. I podczas prac nad przygotowaniami do wieczornicy postanowił skomponować muzykę do słów piaśnickich poetów.
Sam przekaz jest niezwykle trudny. O muzykę to jest to moja osobista interpretacja. Wiadomo, że każdy będzie odczuwał coś innego, kiedy będzie czytał teksty, kiedy będzie się wsłuchiwał w muzykę i słyszał to, co jest najważniejsze, czyli tekst, który ci autorzy przekazali.
Według nas materiał i ten cały proces twórczy jest tak wartościowy, że zasługiwał na to, żeby uwiecznić to na płycie. No i szczęśliwie udało się. Dzisiaj mamy premierę, młodzież ponownie zaprezentowała na żywo te utwory. Także bardzo dziękujemy wszystkim partnerom, przychylnym instytucjom, wszystkim współpracownikom, no i przede wszystkim młodzieży, która tak pięknie, z takim zaangażowaniem, ale też z dużą odpowiedzialnością potrafiła podejść do tej tematyki, która jest bardzo trudna, bardzo złożona i momentami tragiczna, ale ten czas świąt, grudzień tego roku dał nam tą możliwość, że właśnie w takiej zadumie i refleksji mogliśmy się cieszyć tymi utworami.
Zaduszne lato, gdy jagody, wrzosowa jesień, śnieżne chłody.
Na boski apel nas tu woła, kroków krakanie.
Płyta powstała również dzięki współpracy ze studiem muzycznym, studiem nagrań pana Tadeusza Korthalsa i w tym studio były nagrywane zarówno podkład muzyczny, czyli wszyscy muzycy, którzy w koncepcji pana Bartłomieja Szefke po prostu odegrali tę muzykę, ale też poszczególni uczniowie, którzy zaśpiewali do tych podkładów muzycznych utwory.
Kroków krakanie, głos dzięcioła, westchnienie wiatru, łzy od rosy, mgła nas unosi pod niebiosy.